Playoffy już takie są, że jako fani jadący na świeżych emocjach lubimy sobie określić cały pojedynek, bazując tylko na jednym, zwykle pierwszym spotkaniu. Fani Brooklynu i Orlando mogą coś na ten temat powiedzieć, ale do tego grona dołączyli najwidoczniej również fani Bostonu, a przynajmniej ci, którzy pozostali wiernymi fanami po całym tym męczącym dla Celtów sezonie. Gdy jednak oglądamy serie, w których panuje wyrównana walka, mamy wyniki 2-2, za chwilę może nawet i 3-3, a wśród liderów wciąż występują te same nazwiska, to tak, to już jest ten moment, w którym cały świat zaczyna poruszać najgorętszy temat w koszykówce. I ten najgorętszy temat zawsze brzmi tak samo. Kto jest najlepszym koszykarzem na planecie? I tym tematem zajmę się dziś również ja. Takie rankingi zawsze budzą sporo emocji, ponieważ zawsze wzbudzają pewną walkę na linii fakty versus sympatie. No i poza tym w tym roku akurat zrobienie takiego rankingu jest naprawdę bardzo trudne, bo w playoffach nie ma Lakersów i pewnego bardzo popularnego gościa, który w zeszłym roku praktycznie w pojedynkę przewiózł cały rozklekotany wózek Cleveland do finałów. Rok temu ten ranking miałby pewne pierwsze miejsce. A teraz? Cześć wszystkim po przerwie, z tej strony keepthebeat, to jest kanał o koszykówce. W naszej zabawie bierze udział kilku zawodników, ale no to już jest spoiler, w ostateczności zajmiemy się głównie tymi dwoma najważniejszymi, no może w porywach do trzech. Playoffy mają to do siebie, że tutaj akurat ci najwięksi gracze zawsze skakują na poziom wyżej. Ten film jest właśnie o nich. Dwa ostatnie mecze Jamesa Hardena to popis wielkich umiejętności. I miło jest zobaczyć go w akcji, gdy jest skuteczny, skupia się na trafianiu do kosza, a nie wymuszaniu fauli i gdy wygrywa z faworytami do tytułu. W rozegranych jak do tej pory 9 spotkaniach tych playoffs jednak nie zawsze był taką pewną opcją. Trzeci mecz przeciwko Jazz, gdy spudłował kilkanaście rzutów z rzędu i zakończył to spotkanie z linijką 3 trafionych rzutów na 20 prób, zapewne byłby mu bardzo wypominany, gdyby nie to, że Rockets ten mecz wygrali. 31 punktów na mecz to świetny wynik, ale właśnie to słowo, skuteczność, dużo mówi na temat spadku formy Hardena. Prawie 5 punktów procentowych mniej robi sporą różnicę. Te dwa ostatnie mecze przeciwko Warriors jednak bardzo podniosły notowania brodacza i pozostaje jedynie czekać na odpowiedź. Czy Houston faktycznie są w stanie w końcu pokonać Warriors? Skoro już mówimy o kandydatach do tytułu MVP, to czy Giannis Antetokounmpo jest aktualnie najlepszym koszykarzem na świecie? Po serii przeciwko Detroit Pistons można było to stwierdzić, ale po pierwszym spotkaniu przeciwko Boston Celtics ta teza popadła w pewną wątpliwość. Świetna obrona Bostonu i zaangażowanie Ala Horforda wykazało błędy w grze młodego Greka, ale hej, lekcja została wyciągnięta i 3 mecze po zwrocie Paula Pierce'a, że to już koniec, Bucks wygrywają 3-1.
Ponad 28 punktów na mecz, gdzie większość z nich została zdobyta albo spod samego kosza po agresywnych minięciach obrońcy i kontratakach, bądź z linii rzutów wolnych. Nie wydaje się aż tak dużym osiągnięciem. Ale hej, mówimy o gościu, który nie zdobywa punktów rzutami zza łuku i mi to imponuje. Coraz częściej spotykam się z opiniami, że Giannis zapowiada się na gracza, który może stać się wizytówką danej ery. Kimś pokroju Jordana, Kobiego, LeBrona. Ma do tego papiery, ale nawet zdobycie MVP w ciągu jednego sezonu to za mało, by osiągnąć aż taki status. Tak więc powtórzę pytanie. Czy jest najlepszym graczem tych playoffów? Jest blisko, ale to jeszcze nie to. Damian Lillard w pierwszej rundzie był Lillardem, którego każdy chciał oglądać w akcji. 50 punktów i trójka na awans w ostatnim spotkaniu? Będziemy o tym pamiętać. Przeciwko Denver Nuggets nie wygląda on jednak aż tak pewnie. I gdyby nie wzięcie spraw w swoje ręce przez CJ'a McColluma oraz heroizm Enesa Kantera, który musi przestać gadać o swoim heroizmie, bo i tak wszyscy to widzimy, ta seria mogłaby już się zakończyć. Na ten moment Nuggets prowadzą 3-2 i oczywiście wszystko się może zdarzyć, ale nie gdy w Nuggets na takim poziomie gra Nikola Jokic, o którym za chwilę. Lillard zdobywa blisko 30 punktów i 6 asyst na spotkanie i to kolejne kosmiczne liczby, ale 100% skuteczność trójek z połowy, wyolbrzymiając z pierwszej rundy, zostaje przyćmiona przez drastyczny spadek skuteczności w tej serii. Nie można Lillarda uznać za aktualnie najlepszego gracza w tych playoffach, gdy trafia w drugiej rundzie 11 z 44 trójek. Nikola Jokic. MVP, o którym nie mówi się, że jest MVP, zalicza w swych pierwszych playoffach w karierze niemal 25 punktów, 13 zbiórek i 9 asyst na mecz. To prawie triple-double. Mówimy oczywiście o gościach, którzy grają w drugiej rundzie. Spośród jeszcze grających jest liderem tych rozgrywek posezonowych w zbiórkach i asystach, co jest naprawdę imponujące, gdy zorientujemy się, że gadamy o centrze. Jokic to taki typ gościa, który może chcieć rzucić ci trójkę w twarz, ale zrobi pompeczkę, po czym może wejdzie pod kosz i rzuci floatera, ale może postanowi obsłużyć genialnym podaniem kolegę, któremu 3 sekundy wcześniej w akcji być może postawił zasłonę. Jeśli wszyscy koszykarze w innych klubach to planety, to Jokic w Denver jest słońcem. Cała gra toczy się wokół niego, jak dla mnie to ogromny argument na to, by nazwać go najlepszym graczem tych playoffów. Szkoda tylko, że nim nie jest, bo są jeszcze lepsi, a przynajmniej tak twierdzą specjaliści zza oceanu.
O Stephenie Currym postanowiłem powiedzieć parę słów przed przedstawieniem tych dwóch największych nazwisk z dwóch powodów. Mojego szacunku do gościa i próbą wytłumaczenia jego słabej gry w playoffach. Słabej jak na niego oczywiście. Wokół Warriors dzieje się wiele złego i te playoffy to być może ostatni taniec dla składu, który znamy i który polaryzuje całą społeczność fanów koszykówki. Warriors budzą miłość bądź nienawiść, ale no raczej obok nich obojętnie nie przejdziecie. Steph zdobywa w tych playoffach 23 punkty na 45% i to aż 4 punkty mniej niż w sezonie zasadniczym. W serii z Rockets nie jest sobą, pudłując na potęgę z załuku. Trafił zaledwie 12 z 46 oddanych trójek w drugiej rundzie. Definitywnie nie jest najlepszym graczem tych rozgrywek i ciężko byłoby go wsadzić nawet do listy top 5, ale pomijając jego problem ze zwichniętym palcem, brakiem pewności siebie i próbą odbudowania tej wiary, czego kulminacją był przestrzelony wsad sam na sam z koszem w ostatnim meczu, jest on cichym bohaterem i Robinem dla Batmana, którym jest Kevin Durant. Obecność Curry'ego na boisku sprawia, że Durant ma większe pole do popisu. Zwróćcie uwagę na to, że nawet pomimo rozregulowania celownika Stephena i tak Durant nie zawsze jest podwajany, a obrońca Curry'ego jak przy nim stał, tak stoi dalej. To gość, którego nie można odpuścić nawet w gorsze dni i to jest jeden z tych głównych powodów, dla których Durant zawsze miał lepsze playoffy za czasów Golden State niż za czasów gry w Oklahomie. Stephena nie można odpuścić w obronie. Westbrooka stojącego na trójce? Oczywiście to jest tylko dodatek do po prostu kosmicznego poziomu, który Kevin Durant prezentuje w tych rozgrywkach. Tu nie chodzi tylko o to, że jest najlepszym strzelcem z ponad 35 punktami co mecz, ale też o to, że jest przy tym szalenie efektywny. 52% z gry, 43% z załuku, a niemalże wszystko zostało wykreowane z akcji solo. Początek playoffs może nie był dla niego perfekcyjny, ale wystarczyło kilka przepychanek, by wzbudzić w Durancie żądzę mordu. I możecie złożyć podziękowania za to Patrickowi Beverleyowi. Kevin Durant to kreator, prawdziwy geniusz koszykówki i jest nim naprawdę, a nie tylko mówi o sobie jak niektórzy inni koszykarze. Jest aktualnie uznawany za najlepszego koszykarza na świecie, ex aequo z Kawhiem Leonardem. Przed chwilą wspominałem wam o efektywności Kevina Duranta. Kawhi Leonard pod tym względem nieco przegina. Ponad 57% z gry, niemal 47% z załuku. Wow, jeśli wśród was jest ktoś, kto chce wrócić do koszykówki po latach przerwy i szuka gościa, który przypomni wam o tym, jak wielkimi graczami byli Michael Jordan oraz Kobe Bryant, włączcie mecze Raptorsów, bo Kawhi jest aktualnie postacią najbliższą do tego, co kiedyś prezentowali obaj panowie. Leonard nie jest tylko szalenie efektywny, ale to również prawdziwa moc w obronie. W tej serii przykładowo Ben Simmons z powodu Leonarda nie istnieje.
Główna sprawa, która jednak stawia w moich oczach Kawhi Leonarda nieco wyżej niż Kevina Duranta, to ciężar. Ciężar noszenia drużyny na swoich barkach. Z całym szacunkiem do Toronto Raptors, Kevin Durant może i ma z tyłu głowy myśl, że w przypadku gorszego występu uratuje go Steph bądź Klay, choć trzeba przyznać, że w tej drugiej rundzie to im nie wychodzi, ale ma taką pewność gdzieś tam za sobą. A Leonard? Kyle Lowry gra w kratkę, przeplata niewyraźne mecze z takimi, w których chce udowodnić przede wszystkim sobie, że potrafi być niebezpieczny dla obrony. Pascal Siakam to objawienie, ale to wciąż młodzian. Potwornie nastawiony na zwyciężanie, ale mimo wszystko. Marc Gasol ma przebłyski, ale nie jest taką stałą, pewną opcją dla Toronto, jaką miał być. Gdyby nie Leonard, Raptors nie daliby rady w tej serii. W niektórych momentach wygląda to tak, jakby grał 1 na 5. Philadelphia wysyła przeciwko niemu wszystkich, ale on i tak ich ogrywa. W moich oczach jego jedyną wadą jest to, że jest kreatorem przede wszystkim sam dla siebie. Ogrywa obrońców na izolacji i wykorzystuje ich błędy w obronie. I tak, to brzmi w sumie jak pochwała, nie jak wada, ja o tym wiem, ale to może ostatecznie stać się wadą, bo nadejdzie moment, by zaangażować do gry resztę zespołu przeciwko silniejszemu przeciwnikowi. I co wtedy? Czy Kawhi będzie w stanie uaktywnić Lowry'ego, Gasola, Siakama? Ciężko jest wybrać najlepszego póki co zawodnika tych playoffów oraz najlepszego aktualnie gracza w koszykówkę na świecie, ale wspólnym mianownikiem jest to, że gdy już dochodzi do takiej dyskusji, to ostatecznie zawsze zostają te dwa nazwiska: Kevin Durant, Kawhi Leonard. Nie chcę tu wybiegać w przyszłość, bo najważniejsze jest ostatecznie zwyciężanie następnego, a później następnego i następnego meczu, ale obaj panowie w to lato zostaną wolnymi agentami. Co to byłaby za ironia losu, gdyby wylądowali w tej samej drużynie? Jeśli film się Wam spodobał, zostawcie kciuka w górę, zasubskrybujcie po więcej. Ja tutaj wypuszczam materiały o koszykówce, o NBA, rozmawiamy sobie o playoffach i generalnie jest fajnie. Dajcie znać, kto według Was robi największą różnicę w tych playoffach, a jeśli w tym materiale nie przedstawiłem kogoś, o którym byście powiedzieli, że jest najlepszy w tych playoffach, to dajcie znać, napiszcie w komentarzu, dlaczego uważacie, że ta postać jest najlepsza, bo z chęcią dowiem się, jaki jest Wasz punkt widzenia. Póki co, trzymajcie się, miłego dnia i do zobaczenia do jutra, ponieważ jutro jest czwartek i zrobimy zapewne streama późnym wieczorem. Studio NBA po polsku, z góry wszystkich zapraszam. Trzymajcie się ciepło, hej! Jeśli podoba Ci się to, co robię i chcesz mnie wesprzeć, wejdź na stronę Patronite i dołącz do grona patronów. Z tego miejsca dziękuję wszystkim za pomoc i pozdrawiam patronów specjalnych: Radosława, Cezarego, Mateusza, Adama, Bartosza i Krystiana. Hej!